To jeszcze raz witam Was świątecznie. Soplica kolejna wypuszczona na święta, gruszka, pigwa i goździki. Oczywiście mówimy edycja limitowana, tak naprawdę absolutny mainstream, ta limitacja to nie wiadomo ile tam, 10 tysięcy butelek. Tutaj jakiś za bardzo zmętnień nie ma w butelce. Zobaczmy. W aromacie czuć gruszkę i to rzeczywiście fajnie, taką gruszkę, taką z troszeczkę taką nutką jakby pomarańczową, może taką troszeczkę nutą jakby, nie wiem, mandarynkową. W tle goździki, dosyć ładnie to dopełnione. Zapach jest rzeczywiście fajnie, fajnie pomyślany. W smaku syrop gruszkowy, ojej, znowu <laughs> bardzo, bardzo dużo cukru.